Witam Państwa, Cezary Adamski, zapraszam na program Gość Tygodnia. Nie tak dawno informowaliśmy Państwa o akcji podjętej przez młodych zgierzan, a polegającej na zamalowywaniu wulgarnych czy obraźliwych napisów na murach kamienic czy budynków użyteczności publicznej. Wczoraj w ramach tego samego projektu pod hasłem Zgierz Otwarty odbyła się debata wyborcza kandydatów na prezydenta miasta Zgierza. Moim i Państwa gościem jest Ilona Majewska ze Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Zdolności Dzieci i Młodzieży imienia Andrzeja Gołąba, koordynatorka kampanii informacyjnej projektu. Witam pięknie.
Witam.
Bardzo długa nazwa stowarzyszenia i funkcji. Skąd pomysł na projekt Zgierz Otwarty? Bo sama nazwa sugeruje, że Zgierz na coś albo na kogoś jest zamknięty.
Pracując w Zgierzu od kilku lat, pracując w obszarze działań kulturalnych, często odwoływaliśmy się do wielokulturowych korzeni miasta, takiego przedwojennego jeszcze Zgierza, w którym mniejszości spotykały się i żyły ze sobą w sposób bezkonfliktowy. I to jest jakby taka bardzo, bardzo początkowa geneza, że gdzieś pojawia się w nas taka tęsknota za otwartością w mieście obecnie. A brak tej otwartości obserwujemy chociażby na tych wspomnianych murach z hasłami typu Stop islamizacji Europy. Także na tym, że bardzo mocno wzmacniają się różne grupy nacjonalistyczne, które, które nie tylko piszą antysemickie napisy na murach, ale też przejawiają różnego tego typu za-, zachowania. Jakby stąd też pomysł, żeby w taki silny i dość długotrwały sposób odpowiadać na to różnorodnymi działaniami.
W Zgierzu jest problem z takimi skrajnymi nacjonalistycznymi grupami. Też rośnie u nas ta grupa w jakąś siłę, tak? Są bardziej widoczni. No, coraz częściej widać ich nawet na ulicach.
Są coraz częściej widoczni, coraz częściej są też tolerowani przez władze publiczne, chociażby, które wynajmują im sale budynków użyteczności publicznej na spotkania z takimi postaciami jak Michalewicz. Także są dosyć silni i też myślę, czują się, czują się bardzo, bardzo pewnie w mieście. Nie ma jakiejś kontr, kontrgrupy, która działałaby silnie na rzecz, na rzecz równości, stąd też po części ten projekt.
Mamy taką organizację w Zgierzu, prawda? Jak Narodowy Zgierz, zdaje się, że, że oni są najaktywniejsi, jeśli chodzi o takie no, pokrzykiwania, bo to najczęściej w ten sposób się przejawia.
Pokrzykiwania, czasem też działania. To jest też tak, że oni wspaniale zagospodarowują e, głównie chłopców, e, którym brak jest jakiegoś takiego nie wiem, celu i motywacji, czują się, mogą się z czymś utożsamić, oni ich mocno zagarniają. No i przykładem tego będzie chociażby, chociażby pewna nocna wizyta u jednego z członków naszej organizacji, u Mateusza Mirysa. Chłopcy z racami wykrzykiwali niecenzuralne, niecenzuralne opinie na temat jego i swego rodzaju groźby i rzucali tymi racami w ogród i w samochód rodziców.
No właśnie, wy, wy sami jako przedstawiciele no, otwartego Zgierza, już tak najszerzej, tak powiedzmy, macie problemy, dotykają was chyba też jakieś właśnie obraźliwe okrzyki. Ciebie zdaje się na ulicy też.
No tak, tak. Są to, są to jakieś epizody, które mają miejsce, chociażby ostatnie zamalowywanie skończyło się dwukrotną interwencją Straży Miejskiej, ponieważ grupa chłopców w kapturach ustawiła się i zagrodziła nam miejsce do, do, zamalowy-, do, do zamalowania, robiąc nam zdjęcia i mówiąc, że wszystko to rozejdzie się po mieście.
A co było tam takiego, co chcieliście zamalować?
To zdaje się, że O N R, O N R i jakieś krzyże celtyckie, swastyki, tego typu.
Rozumiem, że tamta grupa uznała, że to są symbole, które powinny pozostać na tym murze.
Mhm, a w miejscu, w miejscu zamalowanego jednak przez nas O N R-u znalazł się teraz symbol Polski walczącej, z którą też utożsamiają się ci chłopcy. Ja mam wrażenie, że oni tak naprawdę w ogóle nie potrafią zdekodować do końca tych symboli. My wdawaliśmy się z nimi w różne rozmowy w czasie, chcieliśmy się z nimi jakoś, jakoś dogadać, ale oni mają takie poczucie, że, że to są symbole czystej, dobrej Polski, o którą oni walczą. I to jest taka Polska, z którą ja e, zupełnie się nie zgadzam i nie tylko ja, i dlatego też, też po części.
Także oni przejawiają, czy, czy sprawiają wrażenie, jakby w ogóle nie rozumieli tej historii, za którą czy o którą tak walczą.
Mhm. Ja mam, ja mam wrażenie, że to są zagospodarowane w pewien płytki sposób pewne symbole, do których e, dołożona jest silna jednak potrzeba jednak takiej poczucia tożsamości, solidarności w jakiejś grupie, która w ogóle pojawia się e, u ludzi, u ludzi młodych. I oni zostali trochę zmanipulowani i zagospodarowani, tak. Ja do końca nie wiem, czy oni wiedzą, o co oni walczą.
Hmm. Jeśli mówimy o tej agresji, i tej werbalnej, i tej niewerbalnej, wobec tych, którzy myślą inaczej, wobec innych mniejszości, to jak chcecie przeciwdziałać? Bo odpowiedzią na to jest właśnie, rozumiem, Zgierz Otwarty.
Projekt ma kilka takich modułów. Z jednej strony są właśnie te akcje zamalowywania tak naprawdę do skutku, bo przewidujemy, że nie wystarczy zamalować raz, tylko będziemy wracać. Ale zależy nam też na tym, żeby prywatni właściciele budynków poczuli, że także, tak naprawdę to na nich spoczywa ta odpowiedzialność i też chcemy uczulać służby, e, które mogą tak naprawdę pokarać mandatem kogoś, kto nie zamalowywuje na swojej posesji takiego malunku. I chcemy, żeby ludzie poczuli trochę, że to, że to jest coś, co też do nich należy i więc muszą, muszą o to w taki sposób dbać, ale to jest jakby jedna część. Druga część to jest dużo działań edukacyjnych. Chcemy pracować ze szkołami, w których są dzieci uchodźcze, przeszkolić nie tylko nauczycieli, ale pracować też z dziećmi, ale też stworzyć kilka takich prostych rozwiązań, które ułatwią codzienne życie. Na przykład prze-, przetłumaczyć na język rosyjski, który jest najczęściej znany uchodźcom, którzy mieszkają w Zgierzu, i przetłumaczyć na przykład ważne informacje dotyczące szkoły, statut szkoły, prawa i obowiązki ucznia, żeby rodzice mogli jakby poruszać się mniej po omacku, po świecie, do którego trafili. I to jest taki duży blok pracy ze szkołami. Żeby ta praca była atrakcyjna, powstaje teraz film animowany o przygodach małego uchodźcy, którzy tworzą uchodźcy z ośrodka w Grotnikach. Powstaje książka z bajkami do takiej edukacji antydyskryminacyjnej, jeśli chodzi o płeć. Będą bajki i scenariusze zajęć o rolach płciowych, ale też sporo działań w przestrzeni, w przestrzeni publicznej. Między innymi happeningi, w których wolontariusze mają okazję poczuć się jak przedstawiciele jakiejś mniejszości i z tego też powstają, powstają spoty. Spoty, które, spot projektu, który pojawi się w telewizji lokalnej, billboardy na mieście, czyli sporo też takich działań typowo informacyjnych, ale z mocnym naciskiem na tą część edukacyjną.
Problem uchodźców w naszym mieście jest bardzo widoczny, czy jest to, jak mowa o mniejszościach, niszowa bardzo rzecz, a wy się tej niszy, czy też obrony tej niszy um, i budowania tu ich tożsamości podjęliście? No bo hasła Zgierz dla Zgierzan, Polska dla Polaków to nie są hasła, które wzięły się znikąd.
Tak naprawdę, jeśli chodzi o mniejszości, które są w Zgierzu, to nie jest jakaś masa krytyczna. Tych ludzi nie jest tak naprawdę dużo, ale jeśli spojrzeć na ich problemy, one są naprawdę, naprawdę poważne, a wynikają czasami z pewnego, z pewnej nieumiejętności, nie wiem, komunikacji, Je można by rozwiązać. To, że one, one są, wynikają z skomplikowania biurokracji, z różnic kulturowych, ale przekładają się bardzo poważnie na życie tych osób, osób, które zdecydowały się z poważnych i trudnych przyczyn wyjechać i albo czekają na objęcie ochroną, czyli są w procedurze, albo jakąś formę ochrony dostali, chcą tutaj zostać. To, się, to, są nie, to są nie tylko sprawy związane, nie wiem, z ekonomią, ale i z statusem ekonomicznym tych osób, ale też takie bardzo często właśnie życiowe trudności, które wynikają z funkcjonowania dziecka w szkole, z trudności z wynajęciem mieszkania. I to jest na razie pewnie jakaś nisza, jeżeli spojrzeć, nie wiem, na całą populację mieszkańców i mieszkanek, ale to się może wkrótce, wkrótce zmieniać i te, te liczby mogą wzrastać. Ośrodek działa i z tego co wiem, prawdopodobnie w Grotnikach zostanie, więc tutaj ten nasz gmina, gmina Zgierz gdzieś jest potencjalnym takim punktem, gdzie te osoby chcą się, chcą się osiedlać.
W ramach projektu Zgierz Otwarty, także tego projektu, zorganizowaliście wczoraj debatę wyborczą kandydatów na prezydenta Zgierza i dopisali właściwie niemal wszyscy, choć po raz kolejny tej konfrontacji z rywalami nie podjęła się obecna pani prezydent Wieczorek. To znamienne? Właśnie ta, to, to jest odpowiedź.
Tak, tak. No, y, ja myślę, że chyba kilka już debat, które miały miejsce w mieście. Nie jest to, najle- nie jest to ulubiona pewnie forma pani prezydent kontaktu z wyborcami, a szkoda, y, ponieważ to, że tyle debat w ogóle w mieście jest i że różne grupy chcą e, rozmawiać z kandydatami, to jest w ogóle bardzo dobry, bardzo dobry znak. Cztery lata temu mieliśmy tylko debatę, zdaje się, tą zorganizowaną przez młodzież, a teraz okazuje się, że różne grupy chcą rozmawiać, chcą zadawać swoje pytania, chcą bardziej świadomo wybierać.
No właśnie, bo debata przedsiębiorców z kandydatami, debata sportowców, tak, z kandydatami, debata młodzieży, osób takich jak wy z kandydatami, czyli każdy chce przed tymi wyborami tak naprawdę dowiedzieć się, co sądzą o tej ich działce konkretnej potencjalni no, kandydaci na prezydenta, czy też to jest trochę, tak, trochę taka próba ugrania czegoś dla siebie branżowo.
Ja mam poczucie, że to jest fajny sygnał, że ludzie w końcu chcą wybierać nie po ładnych billboardach, ani nie po bardzo nachalnej, wciskającej nam do, do ręki symbolicznie lub nie kiełbasę wyborczą, tylko ludzie chcą wiedzieć, jak konkretnie ten kandydat albo kandydatka chce realizować ich interesy, co jest jak, dla mnie jest to najbardziej normalne i naturalne.
Krótko, na czym ta debata wasza polegała? To była debata podzielona na trzy części. Rozumiem, że z waszej perspektywy najważniejsze.
Mhm. Te trzy części to z jednej strony, ponieważ debata dotyczy Zgierza Otwartego, to właśnie propozycje kandydatów i kandydatek na kwestie związane z wykluczeniem, z otwartością i jak chcieliby tutaj działać. Druga część to finanse miasta i trzecia przestrzeń publiczna, czyli kwestie zagospodarowania tego i tego, jak miasto wygląda.
Dla was to są ważne rzeczy. Dlaczego?
No ta pierwsza część jakby naturalnie łączy się, łączy się z projektem i, i też z tym, co dla nas jest bardzo bliskie dzia- działając w mieście.
O finansach możemy cokolwiek powiedzieć?
O fina- finanse jakby zawsze będą czymś, do czego będziemy, do czego będziemy się sprowadzać. Wielokrotnie jest tak, że nie wiem, istnieje jakiś interes publiczny, a słyszymy mantrę, że nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy, a na przykład te pieniądze znajdują się na inne bardzo absurdalne inwestycje. Więc myślę, że to jest taka, taki, taki, taki absolutne minimum, żeby pytać o te finanse już teraz, jak to sobie kandydaci wyobrażają. Więc to jest temat, myślę, że obowiązkowy dla każdej pewnie tej debaty. No i trzecia rzecz, przestrzeń publiczna. Myślę, że też dość, dość naturalna kwestia, nie wiem, braku planów zagospodarowań, bardzo szpecące reklamy, billboardy, brak jakiejś takiej, brak plastyka miasta albo osoby, która byłaby odpowiedzialna za estetykę, czy chociażby na przykład remonty. Mamy wyremontowany Plac Kilińskiego, od którego mnie osobiście bolą oczy i nie tylko mnie, dużo ludzi narzeka, że co z tego, że jest duży remont, jeżeli on jest taki nieestetyczny teraz. Więc może tutaj też, czy pytanie w przestrzeni publicznej, czy w ogóle władza przewiduje to, że będzie pytać mieszkańców, jakby chcieli, żeby wyglądało ich miasto.
A do tej pory bywało z tym bardzo różnie.
Tak.
Jakie jeszcze działania w ramach projektu Zgierz Otwarty będziecie podejmować dalej? No po to, żeby otworzyć nasze umysły na innych i na mniejszości.
No teraz y, ja mam też takie poczucie, że ten y, projekt jest, y, jest trochę też diagnostyczny, że on pokazuje pewne, pewne obszary, które, które są problemem. Na przykład chcemy y, zaprosić takie osoby, które w ogóle decydu-, decydują o różnych działaniach, nauczycieli, przedstawicieli MOPS-u, urzędu, y, w ogóle do jakiejś takiej dyskusji, wypracowywania może polityki równościowej.
Tego nie było do tej pory.
Tego nie było do tej pory, a miasto na przykład przeznaczając pieniądze na granty mogłoby uwzględniać to, czy działania, czy działania są równościowe. To, co też chcemy zrobić, to, to chcemy na przykład w najbliższą niedzielę uczcić pamięć o Nocy Kryształowej w mieście. Czyli chcemy też trochę przypominać te wielokulturowe korzenie, żeby pokazać, że skoro wtedy to funkcjonowało, to nie wiem, jesteśmy w stanie teraz z dużo mniejszą ilością mniejszości też jakoś funkcjonować bezkolizyjnie. No te mury, jakby, jakby nie tylko zamalować je i w czerwcu skończyć wraz z końcem projektu, ale też trochę zachęcić mieszkańców, żeby widzieli. I też jakby pewną... Pe- mhm.
Tym bardziej, że jak pytaliśmy mieszkańców, to większość przynajmniej wypowiadała się o tych wszystkich bazgrołach, bo trudno to graffiti nazwać negatywnie.
Mhm. Ale też postanowiliśmy, jakby wyniknęło to w trakcie, że pomyśleliśmy, że być może niektóre symbole nie są nawet dekodowane przez, przez właścicieli budynków. Nie każdy ma, nie wiem, obowiązek znać symbolikę, nie wiem, krzyża celtyckiego, bo nie każdy musiał się tym interesować. Jakby też mamy taki plan, że chcemy skompilować, tak, chcemy skompilować te wszystkie symbole i udostępnić, udostępnić szkołom, która też czasami może na coś zwracać uwagę, mieszkańcom na stronie projektu.
No łatwiej jest kulturoznawcy, tak jak tobie.
Czyli też taki, myślę, że on się składa, ten projekt w ogóle jest dużo takich małych klocków, które mogą za, zafunkcjonować, rozwiązując pewne małe problemy. I on się składa cały na jakąś taką większą całość, która też mam poczucie jakby jest, jest pewnym krokiem do dalszych działań.
Zachęcamy Państwa do otwartości, a na wspomniane już, na, na relacje o wspomnianej już debacie wyborczej z kandydatami na prezydenta w ramach projektu Zgierz Otwarty zapraszamy w trzech częściach w przyszłym tygodniu, od poniedziałku do piątku, zaraz po wydarzeniach. Moim i Państwa gościem była Ilona Majewska, koordynatorka kampanii informacyjnej projektu Zgierz Otwarty. Dziękuję Tobie, dziękuję Państwu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.